Cześć! Dzisiaj chciałbym Ci na szybko powiedzieć, w jaki sposób prowadzić efektywną komunikację w formie wideo, jak się nie bać kamery, jak się nie jąkać, jak sprawnie i szybko mówić. Więc tak, po pierwsze trzeba mieć wywalone. Rozumiesz? Wiesz dlaczego? Bo jak masz wywalone, to sto procent Twojej uwagi jest skupiona na tym, co robisz w tej chwili. Tak jak ja w tej chwili mówię do kamery, tak? I to wymaga pewnego wysiłku intelektualnego, żeby cały czas mówić, żeby się nie zacinać, żeby w ogóle, żeby wiedzieć, co powiedzieć, tak? Więc jeżeli my się stresujemy, to tak naprawdę tylko połowa naszej uwagi idzie na efektywnie na to, co mówimy, a druga połowa naszej uwagi jest poświęcona myśleniu, a co jeżeli, nie wiem, moi znajomi to zobaczą, co oni pomyślą, co wtedy, co jeżeli ludzie w pracy to zobaczą, tak? Więc trzeba sobie poukładać rzeczy w głowie życiowo, żeby, żeby w ogóle mieć wywalone, tak? Tak jak ja w tej chwili, w ogóle mnie to nie obchodzi, kto to zobaczy i tak dalej. Jakby nie interesują mnie w ogóle wyniki tego wideo, nie? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest, jak przestać się jąkać i zacin- zacinać. O co w tym chodzi? Wiesz, o co w tym chodzi? Chodzi o to, że czasem twój mózg po prostu nie wyrabia. To jest duży wysiłek mentalny, żeby wiedzieć, jakie będzie następne słowo, jakie będzie następne zdanie. I w takich sytuacjach, kiedy twój mózg nie wyrabia, to trzeba wiedzieć, jak się zachować. Nie bój się zatrzymać. Nie bój się, nie bój się poszukać tej myśli w głowie. Bo jeżeli ty się boisz tego, jeżeli ty, ty uważasz, ty możesz uważać, że ty musisz po prostu cały czas mówić, mów, możesz mówić szybko, tak jak ludzie w internecie teraz mówią nienaturalnie szybko, zauważ, wszyscy influencerzy, oni tak wszyscy są tak, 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 tak. I ty, ty możesz mieć takie poczucie, że ty mu-, musisz mówić tak szybko i wtedy, wtedy dokładnie ty używasz tych takich zapełniaczek, a, a, i wiesz co, wiesz co, i ja chciałem tam, e, e, e. Nie, nie musisz, bo, bo ty, ma, ty możesz mieć takie poczucie, że ty, ty nie możesz się zatrzymać, że to będzie głupio brzmiało, jeżeli ty się zatrzymasz mówiąc. Ale nie, cisza jest taka bardzo powerful, tak? Jeżeli ty nawet, zarówno jeżeli chodzi o wideo, zarówno jeżeli chodzi o e, rozmowę z ludźmi, jeżeli ty po prostu zatrzymasz się na chwilę i poszukasz tego słowa w głowie, to będzie brzmiało fajnie, to, to będzie całkiem naturalne, tak? I e, no, użyłem zapełniacza, widzisz. Ko- kolejny punkt, trzeci.
Trzeci punkt. Staraj się nagrywać rano, bo rano twój mózg zupełnie in-, inaczej działa. Ja w tej chwili na przykład nagrywam wieczorem i jest mi bardzo ciężko znaleźć odpowiednie słowa. <laughs> Ale zobacz moje wideo, zobacz wszystkie moje wideo, jaką ja mam energię rano, w ogóle jak ja wyglądam. Ty widzisz, jak ja mam teraz podkrążone oczy? Porównaj moje, moją energię rano i wieczorem i zobaczysz, dlaczego najlepiej jest nagrywać rano. Musisz zrozumieć swoje ciało. Ja na przykład najlepiej mi się nagrywa, słuchaj, po czterech kawach i po bieganiu. Wtedy nagrywam. Zobacz mój opis. I zobacz, że ja w innych filmach jestem naprawdę taki turbo nakręcony i mam właśnie taki, taki schedule, że najpierw wstaję rano, piję cztery kawy, idę biegać i w trakcie biegania ja myślę o tym, co ja mam powiedzieć tego dnia. Szukam w głowie inspiracji do filmów. Ja wracam po tych kawach, po tym bieganiu, wracam, nagrywam jep, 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 w ogóle bez problemu. To był punkt numer trzeci. Punkt numer czwarty, ćwicz. Patrz, sztuczna inteligencja, sieci neuronowe, one były ćwiczone na, na całej wiedzy ludzkości. Gdybyś ty miał usiąść i przeczytać te źródła, na których, te książki, na których one były przećwiczone, to by ci to zajęło pewnie tysiące lat. Natomiast sztuczna inteligencja były, miały więcej tych input tokens, tak się mówi, czyli tych danych, na których one były uczone. I tak samo zauważ, że kobiety zazwyczaj są lepsze w mówieniu. Wiesz dlaczego? Dlatego, że one w dzieciństwie być może bawiły się w dom lalkami i mówiły do tych lalek. Dla, dla nich być może o wiele ciekawsze były kontakty z innymi ludźmi. Kiedy ty na przykład siedziałeś i grałeś w gry komputerowe i do, do nikogo się nie odzywałeś. Więc jeżeli chcesz ćwiczyć sieć neuronową, którą jest twój mózg, to po prostu musisz jej wtłoczyć dużo danych wejściowych, żeby ona działała efektywnie. Więc jak ćwiczyć mówienie? Ano słuchaj, po prostu zabrzmi to głupio, ale możesz gadać do siebie. I jest to bardzo dobry pierwszy krok, żeby opanować sztukę mówienia, sztukę komunikacji wideo, no bo tak naprawdę nagrywanie wideo polega tak naprawdę do nagadaniu do siebie. I uważam, że gadanie do siebie ma dużą moc. Nawet jeżeli pracujesz, wyobraź sobie, że pracujesz przy komputerze, siedzisz w domu No i myślisz nad jakimiś taskami, które masz zrobić danego dnia, albo nad priorytetyzacją zadań. Więc dobrze jest, ja przynajmniej tak czasem mówię, że czasem robię, że po prostu zaczynam mówić do siebie. Okej, dobra, to dzisiaj najważniejsze będzie to, albo najważniejsze będzie tamto. I tutaj musimy się skupić na tym i na tym. Po prostu mówię, mówię mojej żonie, słuchaj, będę gadać do siebie, jakby co, nie wołam cię. I czasem gadam do siebie. Trzeba zacząć po prostu używać tego narządu, który mamy. Także tyle. Sprawdź moje wideo i zobacz, jaką mam energię rano. Pozdrawiam.